Cześć wszystkim, z Wami Ala. Jesteście na moim kanale. Jestem stylistką świadomej mody, a także minimalistką. A tu opowiadam o minimalizmie, o swoim życiu, o stylu. Zapraszam. W dzisiejszym filmiku pogadamy na temat początkujących minimalistów. Jakie błędy oni popełniają? I tak, pierwszy z błędów to wyrzucić wszystko. Najczęściej jest tak, że my oglądamy się filmików czy filmów o minimalizmie, naczytamy się książek i sądzimy, że zostaniemy minimalistami i wyrzucimy wszystko. Że niby minimalista to osoba, która powinna mieć minimum rzeczy. Ale prawda jest taka, że minimalizm polega na tym, żeby mieć tyle rzeczy, ile potrzebujesz. Nie mieć nadmiaru. Nie mieć rzeczy, których nie używasz. No i początkujących takich osób błąd to wyrzucić wszystko, wszystko co jest potrzebne i niepotrzebne. Na przykład czasem zdarza się tak, że leży jakaś kurtka, którą nie używamy ponad pół roku, a później się okazuje, że ona była nam potrzebna, na przykład do wyprowadzenia psa, a była wyrzucona. Zanim coś wyrzucimy, musimy pomyśleć na tym, czy może jednak nam ta rzecz będzie potrzebna. Tak, jest taka zasada, że jak jakaś rzecz jest mała, kosztuje mało i można ją kupić w przeciągu 5 czy 15 minut wyjścia z domu, no radzę taką rzecz wyrzucić. Ale ja by nie radziłam, ponieważ jednak nawet te 15 minut, czy tam 15 złotych, to jest nasz czas i nasz pieniądz, który możemy stracić, potracić na coś innego niż wydawanie na przykład na jakąś taśmę klejącą, którą mamy w domu, a my ją wyrzucamy tylko dlatego, że ktoś tak powiedział. Drugi problem, a tak naprawdę błąd. Dużo minimalistów początkujących kupują różne pudełka, na przykład takie, takie, takie i chowają w nie rzeczy, jakby pozbywają się szumu wizualnego. Ale tak naprawdę te rzeczy są zbędne.
Jak my tam schowamy coś, to po prostu zapominamy, co że tam leży. A ono się tam gromadzi. Ponieważ jak mamy coś takiego pod ręką i nie wiemy, gdzie to włożyć, to wkładamy akurat do takiego koszyka. A później znów odgracamy. Trzeci błąd. Pozbywamy się rzeczy, ale nie do końca. Jakieś stare rzeczy, które nam już są niepotrzebne, oddajemy na przykład rodzicom, czy odwozimy gdzieś na działkę, czy chowamy na strychu lub w piwnicy. Ale tak naprawdę te rzeczy nadal są z nami. Chociaż często rodzice nie wyrzucają takich rzeczy, a no to rzecz kogoś tam, rzecz mojej córeczki, mojego synka i tam zostawiają po prostu, bo to jest nie ich, a niech leży. A później jak zaczynam sprzątać, dzwonią i o hej, tam mam twoją rzecz, przyjdź, zabierz. No niby ktoś się pozbył tej rzeczy, ale tak naprawdę zawsze może ona do nas wrócić. Także najlepiej, jak naprawdę jest niepotrzebna rzecz, ją sprzedać w najlepszym sytuacji, tak powiem, niż komuś oddać, jak komuś ta rzecz tak naprawdę nie jest potrzebna. A żeby było łatwiej, doradzam przeczytać Wam książkę, Gdzie rosną pieniądze. Joanna Dymmel. Bardzo fajna książka, ponieważ akurat tu ona opisuje, jak sprzedawać rzeczy na różnych serwisach, na co trzeba zwrócić uwagę i nawet co można sprzedać, bo nawet taki jakiś słoik po kawie może być komuś przydatny, a my zarobimy chociażby złotówkę. No wiadomo, ktoś się bawi w takie sprzedawanie rzeczy, a komuś to jest niepotrzebne, ale zawsze warto mieć na uwadze, z czego my możemy skorzystać, co sprzedać. Różne pomysły są zawarte w tej książce i różne rady też. No i na tym skończymy. Dziękuję, że byliście ze mną. Do następnych filmików. Cześć!